Znowu mam różowego tira, co jest kurwa?
Dostał, leży, wyjebał się. Bo zahamowałem mu przed ryjem. Na środek autostrady. Polska autostrada, dwa pasy, lewy, prawy, kraksa. W tej kraksie bierze udział jakieś 20 osób lekko. No to ja awaryjnym.
Chłopie przeze mnie maluch dachuje.
Wszystkim.
<laughs>
Na Discordzie posiadam 54.
No to ja nie wiem, coś u mnie nie działa. Jeszcze BMK się we mnie wpieprzyła. Bo kurna jedzie lewą stroną.
<laughs> BMW nie wyhamowało, wyjebał w tył malucha.
No i jeszcze się we mnie wpieprza. Jeszcze druga kurna z boku. No nie no debile. Pierdolę, niech się nauczę. No <laughs> kurwa. Nie no, kierowca kurwa medalowy. Jeszcze mi zastawia drogę, kurwa zjeb. Prawdopodobniejsze. No i BMK chciała mi jeszcze się we mnie wpierdolić, no to zrobiła drifta w dom. Prosto w dom <laughs> zadriftowała. Parę piruetów przed tym domem zajebała i w dom. <laughs> A jeszcze kurna Polonez środkiem drogi.
No.
Jak <laughs>
Dusisz się?
Kurwa, nie mogę. Jak mnie wyjebało w powietrze przez tego Poloneza, bo Polonez jechał środkiem drogi, kurwa. Jeszcze się kurwa BMK we mnie wpierdala. No, pozwól wyjechać na
Ty. Niebieski Polonez. Już się nastawiał do mnie.
<laughs> Haha, jakie piruety, jakie to piruety robi. <laughs> Kurwa, nie mogę. No nie wierzę. No się jeszcze we mnie wpierdalają, kurwa, geniusze. Nie no. Brawo. 10 punktów do odebrania prawa jazdy.
Coś musi.
Gdzie jesteś aktualnie?
W barze.
O kurwa. Wpierdoliłem się w płat pomocy.
Kurwa.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie, to jest idealne. Dobra sprawa. O ja pierdolę. <laughs> Te tiry kurwa tu latają.
Pim, pim, pim.
Oj kurwa. <laughs> Oj, już pojechałem. Krzychu, już pojechałem. <laughs>
Gdzie? Łoży jebany w ciężarówkę wyjebał. Mam twoją ciężarówkę. Zamierzamy ją rozjebać. No chyba, że dasz nam dwa koła od ciężarówki. Zimowe. W przeciwnym razie rozpierdolimy twoje łopany i się w pizdziec pojedziesz, a nie w trasy. To nie, on jeszcze ale obrwałeś. Ja Tiguana.
Jeszcze tir się kurwa odbił. O super.
Tiguana sprzątnęło kurwa za mną, rozumiesz to?
Ty, a co się z...
Jego?
Dobra, zablokuj go. Nie kurwa, mogłeś mu nie pozwolić wyjechać. Wyjedziesz tam jakoś stamtąd?
Nie.
Dobra, to chwila, zjadę na bok.
6700. Taki styl. A. Będzie start rok był. Na lody czy coś. Z Menelem na lodach pod mostem. Pod mostem z Menelem za WD tam.
Lubię. A pierdol się, kurwa.
A ja cię tak lubię, że ty też Menela chcesz. Pod mostem za wódkę tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś.
<laughs> Krzychu śpiewa.
Uuu. Czy odjebało mi, czy mi odjebało? Uuu.
Krzychu karaoke.
To mi Menelowi odjebało. A ja cię nie lubię. O ślubie, o klubie już. Jakieś Volkswageny w poprzek drogi mi przejeżdżają, kurwa.
<laughs>
Bym grał w horror.
Ja wyobrażam, jak sobie zrobię to karaoke, kurwa.
Bardzo coś tam lubię sobie o ślubie, w klubie, bo lubię, że buty gubię. Coś, kurwa, jebie mnie na lecie.
Ja pierdzielę.
Ja za...
Jak ja bym to pięknie zmontował, to by to idealnie wyszło.
No i chuj już nie pojedzie.
O kury.
O salto.
<laughs>
Salto kiemon.
Wygrał prawo jazdy w chipsach. Jeb, kurwa. Widzisz, kurwa, tak się jedzie, jak się jedzie, kurwa, środkiem, kurwa.
Wyjebałem w ciebie z tej
<laughs> Pomóż go odblokować, a nie w jego wjeżdżasz.
Tu się wpierdalamy jak do siebie. O chuj.
O.
Kurwa, utknąłem w płocie.
Nie. Chwila, wyciągnę cię.
Aż mi się przypomniało, jak ciebie wyciągnąłem z płotu. Tam w mieście.
Oj, kurna. Wtedy jak się, ten dzień, w którym się poznaliśmy.
Z 10 minut kombinacji. W lewo, w prawo, góra, dół, przód, tył.
Ale No już wypchnięty.
O.
Akurat to był dzień, w którym się poznaliśmy. I to dobrze, że się poznaliśmy, przynajmniej mamy jak grać. Z kim.
Ja.
O, teraz to twój tir.
Uj!
<laughs> Co tu się...
No teraz to już chcę klasy, a nie pojadę.
Chwila. Wjadę na trawnik.
Drogi śledzie, bo się jedzie.
Ekstra challenge, spróbuj jechać tyłem challenge, kurwa, w tirze. O, tymczasem Krzychu. Okej, da się to załatwić.
Co, ja k***a, nie pojadę.
<laughs> Dobra. I znowu tu będzie Better Call Saul, kurwa, ten, żeby wziąć to wyblurować w tym filmiku, ale jak się tamten wybije, to będę blurować. Jak się nie wybije, to to nie bluruję. Albo bluruję, tylko tym następnym razem przeznaczę dla dzieci. <laughs> Nie. Geniusz, kurwa, geniusza. I jadę, aktualnie jedziemy 12-13 na godzinę.
Zapierdalamy tam, kurwa, pierdolisz.
No, jedziemy 1000 na godzinę. Mapie.
Kurwa, lecę bokiem.
<laughs>
Jakieś światła widzę z tyłu i no. A, ale w pasie się mieszczę, kurwa, o co chodzi?
Ja. Ty, bo tir jedzie, kurwa, ciekawe jak zareaguje na to.
Nie trąb księciu, jadę na odcięciu. A, poczekaj, kurwa, z drogi, kurwa, jedziesz.
Ja
Ta osoba to jedzie.
<coughs>
A ile tego? Ty was matka nie miała?
O kurwa, się przyblokowałem. Okej, dobra, odblokowałem.
Jadę, kurwa. Drogi.
Ja nie wiem, jest która? O kurwa, 34 już. Cóż, nie działa dobitka. Próbowałem ci traka naprawić, ale się trak odmawia współpracy. A ty <laughs> chłopca próbuje malucha wyminąć, ja pierdolę. Co jest k***a? Malucha próbował wyminąć.
Naprawdę się udało.
Wow, iPhone. Nie no, aktualnie przejechana mapa za niedługo będzie zaliczona. Ty, mijamy k***a już fotoradar! Ja progres.
Wolniej, kurwa, zwolnij. Nie jebnie i będzie. Dobra. Już prawie. Dobra. Mogę jechać. Dobra, przyspieszam teraz. Jo. Wskoczyć.
Odpisuję tej Amerykance. Bo jak napisałem, że jesteśmy z Polski, to napisała wow, cool. O kurwa. No, nie moja bomba, że... <laughs> Nie moja bomba. <laughs>
Spokojnie, nie moja bomba. Nie, nie moja.
Chciałem powiedzieć, że nie moja wina, że mu się akurat paczkę zrespiła na mojej dupie, ale powiedział, nie moja bomba.
Dobra, radio wstało.
Ja pierdolę. O mój Boże.
Nie moja bomba.
O, jak jestem zjebany.
Proszę pana, czy wie pan, do kogo należy ta bomba? Nie moja bomba.
Kurwa, ciężarówka i spierdala.
Kiedy piszesz do tego, do Putina, żeby wysłał nudesy, send nudes, ale pojebało ci się i napisałeś send nukes.
Nie chcę.
Ale fajna muzyka leci, kurwa, aż ją muszę podgłosić.
Nie wiem czemu.
Jadę po drzewach.
Kurwa, no mnie to boli jako stolarza. Odpierdolta się od tych drzew.
<laughs> To nie moja wina, że one są prześwitujące.
Rzuciło mnie kurwa teściową na zakupy.
Ja pier...
Dobra, tu jest, przejechane, pizda w ogień teraz.
Czemu ty, panie, cykło?
Ja
<laughs> Co to było, kurwa? Co to kurwa było? <laughs> Jak go kurwa zaczął wciągać.
Kurwa, jako pilot.
To było coś takiego. Zabieram cię do Bydgoszczy. <laughs> Jakie to było piękne! O kurwa! O! Ja pierdolę. Nie wiesz, co tu się odjebało. Uwaga, zwolnij. Bo nie moja bomba.
Ła! Ty kurwa,
<laughs>
kurwa, drzewo go jeba.
Ten samochód dostanie od nas depresji. Dosłownie, kurwa.
Chyba zbieram na te Volvo najlepsze. A mać geju.
<laughs> Jak się obróciłem, kurwa.
Też się wróciłem.
To było piękne. A idealnie pasowało to akurat. Łocie panie. Chłopie, ja się wyglabiłem, a tu idealnie się muzyka zaczęła, kurna, tak nic.